Uwaga, uwaga! Zobaczcie, co tu się dzieje. Bartek już ubrany, nawet z kijem do brodzenia. Grzesiek się tutaj już ubiera. Też elegancko. I dzisiaj nie jesteśmy... Normalnie na trzy kamery dzisiaj lecimy. To będzie materiał. Byleby tylko jakakolwiek ryba była. <laughs>
Tak, kablowanie trzeba puścić.
O, o, tego jeszcze nie widziałem patentu.
A, a, nagrywanie ciągłe!
A, ładowarę. O kurde.
<laughs> Nie ma lipy.
To musisz mi później zdradzić ten sekret. A, inna klapka jest do tego.
Tak, na AliExpress można kupić.
O kurde.
Ale już pływałem.
Tak?
No,
I ile wytrzymuje na tym? Non-topper.
no z cztery pięć godzin. sześć.
To jaka wtedy karta jest? dwieście pięćdziesiąt?
Yy, ja pętlę puszczam. Ja puszczam pętlę i wtedy zatrzymuję, jak nagram coś fajnego i potem kolejna pętla, nie?
Aha, o kurczę.
Także pięciominutową pętlę puszczam i,
To lepsze... Dobra, pogadamy, pogadamy zaraz na wodzie.
i wtedy na jednej karcie nagrasz naprawdę dużo materiału.
<laughs> I fajny właśnie, i wtedy fajne materiały się łapie, nie trzeba tak ciąć, nie?
Tak, ja po prostu wtedy fajna rybka, zatrzymuję, coś tamtego, znowu puszczam pętlę, bo pętla po pięć minut, to można sobie ustawić, ja mam długość pięć minut.
O, przy okazji zapraszamy na kanał Cichy Fishing. Widzicie, jakie tutaj patenty można się dowiedzieć. Bardzo ciekawe. Nie wiem...
No kabel trzymaj, tak.
A, kabel to zrobimy patent do tego i będzie git. Yy, troszeczkę warunki dzisiaj takie no. Mamy Sylwester roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Woda troszeczkę duża, jesteśmy w miejscu, gdzie zawsze chciałem być, ale nigdy nie byłem. I dzisiaj w końcu pierwszy raz po pięciu latach yy, moich prób przyjazdu tutaj udało się. Co prawda widzicie, rączki już mam takie ten, ale już się zawiązałem, także oby nas teraz woda nie porwała, szczególnie Bartka. I może coś tutaj się uda. Wspaniała woda, piękna miejscowość, pogoda robi się też... No we Wrocławiu było dziesięć i pół jak wyjeżdżaliśmy, a tutaj jak dojechaliśmy to było osiem. Teraz już jest myślę w okolicy dziesiątki, ale taki wiatr jest, daje odczucie zupełnie innej temperatury. Yy, przy okazji, przy okazji chciałem pozdrowić pana Romana, pana Romana. Jejku, jaka to miejscowość? Moment, to się wytnie. Pana Romana, który wczoraj do mnie dzwonił. Porozmawialiśmy sobie bardzo fajnie, miło. Dzięki za taki telefonik w sprawie wędki jeszcze będziemy załatwiać. I no i przy okazji, jak zwykle, pozdrowienia dla Uli i dla koleżanki Uli z klasy drugiej ode mnie ze szkoły. Może teraz usłyszy, jak ją pozdrawiam. Co tam, panie? Dzisiaj ubieramy.
A ty już masz tutaj.
Na siebie warstw.
Ale to jest tak małe, że chyba nie będzie widać. A na główną, na główną zielony kiełżyk jakiś taki. Ja zaraz też się przerabiam na krowę brązkę. Póki co idę z jakimś tam różowiutkim glajchonem, bo woda trochę brudna, zobaczymy, co będzie. Bartek, co tam nałożyłeś dzisiaj ciekawego?
Taga jakąś taką ciężką nimfę.
<laughs> Ciężką nimfę lipieniową i red taga na, na coś innego. No, nie przedłużamy, lecimy do wody. Jak tam?
Skoczka mi dowiązało.
Co, co?
Samo mi skoczka dowiązało.
Dobra.
W mniejszej wodzie nie mogę tam przejść.
Nie mam siły.
Idziemy w górę.
Jeszcze jeden krok bym zrobił i już było po mnie. Popłynąłbym z tym prądem.
W mniejszej wodzie nie mogłem tu przejść.
Jak, jak?
Przy mniejszej wodzie nie mogłem tu przejść.
Ja pierniczę, jak ciągnie. Jakbym nie miał tych filców, to już p***dziec po mnie.
Ja myślałem, że fajne ujęcia będą. Spod wody.
Nie, naprawdę, osrałem się, jak nigdy się dzisiaj osrałem.
No to na Dunajcu masz tak cały czas.
Ja słyszę się. Nie, tu w górę trzeba iść. Mi się wydaje, że tam w górę na tą płań podejść.
Idziemy, idziemy. Idziemy tam.
Idziemy drzewką koło tego, tyk, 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 dróżką.
O, to dobrze.
Kurczę, tutaj z rybką by powalczył być może, ale bardziej przy nie, ale to jest takim zestawem.
Bartolomeo! Bartek! Co to? Co to? Ruchomy zaczep. No i coś tu wróżę, że zakończenie sezonu będzie takie jak rozpoczęcie sezonu. Czyli zejdę na zero. Ciekawe jak tam chłopaki.
Czyli dzisiaj ogólnie słabo. Spinning słabo, mucha słabo i woda słabo. Mogliśmy jednak wybrać inną rzeczkę. No ale trudno. Jak to mówią, mądry Polak po szkodzie. Jakbyśmy mieli więcej czasu, jak ja bym miał więcej czasu, to byśmy pojechali na inną rzekę jeszcze. Ale niestety ja jeszcze pół godziny łowienia i muszę się szykować w drogę do domu. Szkoda, mało, mało, mało tych godzin. Zdecydowanie dużo za mało. Tutaj przed chwilą Grzesiek pociągnął rybę, czyli był kontakt na zakończenie sezonu. Ja niestety bez kontaktu.
Ja to samo. <laughs> Zero ale jeszcze nadzieja jest.
<laughs> A no, wy jeszcze zostajecie, także wy pewnie będziecie mieć jeszcze coś ciekawego. My niestety spadamy z Bartkiem do Wrocławia, bo ja mam ograniczony czas, zanim dojedziemy to... No niestety, takie zakończenie sezonu, jak i rozpoczęcie. Rozpocząłem na zero i zakończyłem na zero. <laughs> W międzyczasie chyba nie miałem czegoś takiego. No ale trudno, tak to bywa czasami.
Ale będzie następne rozpoczęcie.
Tak, pojutrze będzie następne rozpoczęcie.
<laughs> Może być lepiej.
My na dzisiaj wracamy do domku. Zakończyliśmy sezon na zero, jedynie Grzesiek miał kontakt z rybą, wyciągnął jedną, jedna mu spadła. O, zresztą już też chłopaki idą, zmieniają miejsce. Rzeka nas pokonała, za duża woda, za zimna. No i, no i tak wyszło. Wszystkiego dobrego. O, idą już na zmianę miejsca, także my też zmieniamy, my do Wrocławia. <laughs> Dzięki jeszcze raz za spotkanie. Nowe spotkanie będzie w roku już za rok się spotkamy znowu. No, wszystkiego dobrego na nowy rok. Połamania kijów, oczywiście na rybach, a nie w międzyczasie. I trzymajcie się. Pozdrowionka.